Zajazd Primavera w Kraśniku to miejsce, w którym Twoje przyjęcie weselne, urodzinowe, komunijne czy z jakiejkolwiek innej okazji nabierze niepowtarzalnego charakteru. Nasza sala to klimatyczne miejsce na każdy bal. Nasza kuchnia rozpieści każde podniebienie. Zadowalamy najbardziej wymagających klientów. Nasz Zajazd Primavera dysponuje miejscami noclegowymi. Pokoje, jakie przygotowaliśmy dla naszych gości, są wygodne i przytulne. Zajazd Primavera usytuowany jest z dala od osiedli mieszkalnych. Otoczony przyrodą tworzy niepowtarzalny klimat. Dysponujemy dużym parkingiem dla samochodów. Zajazd Primavera to miejsce, w którym poczujesz się jak w domu. Przytulne pokoje, wyśmienita kuchnia i niepowtarzalna atmosfera podczas przyjęć. Taki jest Zajazd Primavera. Zapraszamy do Kraśnika. Zajazd Primavera, ulica Oboźna 34.